Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Kilka dni temu mieliście okazję widzieć pierwszą część naszych przygód na Siekierkowym Polu. Tam wtedy z wyjątkiem przęślika nie wyszło nic super atrakcyjnego, ale wypad był znacznie bogatszy, tylko że to się tam troszeczkę później, troszeczkę później rozgrzało. Dziś zapraszam Was na część drugą. Macie okazję zobaczyć drugi wstęp, który mi się nakręcił, bo jeden widzieliście przy części pierwszej, drugi jest w części drugiej. Przypominam, mokre siekierkowe pole, ten pas ciemnobrązowy po środku, który widzicie, jest świeżo, wysoko zaorany, ciężko się tam bardzo chodziło, staraliśmy się unikać tego miejsca. Dwie kreski w dole to Tomek i Piotrek, którzy wędrują. Tutaj gdzieś w tle macie nad wielką, ogromną kałużą w okolicach farmy Iśkę i samochód Tomka. No ogólnie, jak widzicie, sporo wody było, no ale było bardzo zacnie. To zielone tam na horyzoncie to jest to drugie pole, gdzie znalazłem medal, który od razu na polu podarowałem Piotrowi. To gdzieś tam w którymś filmiku macie, macie, macie widoczne. O, tutaj chłopaki biegają sobie po poletku, a dron szaleje. Ja ciągle latam bez podglądu, bo jeszcze ciągle nie wymieniłem słuchawki, więc, więc te moje, moje ujęcia z drona są takie, takie jakie są, chaotyczne. O, brakowało mi słowa, chaotyczne są. To najlepiej oddaje tę całą sytuację. No, powiem wam, taka sugestywna blaszka wyskoczyła. Już myślałem, że mam ringa. Depniętego ringa zgniecionego. Niestety to tylko blaszka. Ale nie łapie ostrości. Łap. Niestety to tylko blaszka, cieniutka blaszka. No za wiele do dodania nie mam. Widzicie sami. Duży to będzie chyba half-grot, yy, pół gorota, no i zapewne któryś z Edwardów. Ich było czterech w tamtym okresie. Nie pamiętam dokładnie dat, w jakich panowali. Ojciec, syn, potem był chyba przeskok i kolejnych dwóch. Nie pamiętam dokładnie, jak to dynastycznie wyglądało. Zawsze mam nadzieję, że to jest pierwszy z dynastii, Edward pierwszy. Jego poprzedzał owszem jeszcze jeden Edward na tronie brytyjskim, Edward Wyznawca, ale ten pierwszy z czterech to był ten e, długonogi, czy też laskonogi, nie pamiętam dokładnie. Postać, którą znamy z filmu mm, Waleczne Serce. I mam nadzieję, że po raz kolejny wyciągnąłem Edka, właśnie tego, właśnie tego Edka.
Sreberko ze średniowiecza, piękny hammered coin. Troszkę zgięty. Już go traktor prześwięcił, ale, ale jest. Jest. Poszukiwacze jak kaczuszki. Wiaterek nam trochę przeszkadza. Jak ładnie idą. O, jak kosiarze. Jak ten e, Tomciu i Gustlik na Czterech Pancernych, jak siali, siali zboże. Nie wiem, czy pamiętacie motyw. Takie, takie te chłopaki. Proszę. Proszę, kochani, zobaczcie na własne oczy. Jak to jest ta Anglia przereklamowana. Tylu ludzi utrzymuje, że Anglia to raj dla poszukiwaczy. Oczywiście sobota, piękna pogoda, zero wiaterku, słoneczko. Cud miód. Nie można było kopać, wiadomo. Niedziela, do południa, nie kopaliśmy. Pogoda taka, że godna obrazka Rembrandta. Przyjechaliśmy na pola, dwadzieścia minut. Co ja będę mówił? Co ja będę mówił? Biednemu poszukiwaczowi to... Aj, to różne rzeczy. W oczy i idzie indziej. Takie jest moje zdanie. No ale co, Edka mam, mam jakiegoś wycieruszka, mam trochę innych pierdoletek. Powoli w stronę samochodu. Jeszcze przejdę tutaj tym, tym rejonem pola. No w tamtym roku Igor znalazł tutaj jednego ze swoich pierwszych hamerków i po prostu tak wiało, że wiatr mu go porwał i gdzieś cisnął nim. Nie znaleźliśmy go dotychczas. Może ja dzisiaj będę miał szczęście. Jeszcze się zakręcę przed powrotem do autka, popatrzę tutaj. No i powoli w stronę samochodu. Jeżeli nic nie będzie, to serdecznie Wam dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie. Uśmiechajcie się często, bądźcie zdrowi, uważajcie na siebie i, i do następnego filmiku, do następnej okazji. A kolegów youtuberów, proszę pamiętajcie o zdjęciach z autografami. Już najwyższa pora, żeby, żeby zaczęły spływać i, i tworzyć nasz, nasz projekt. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie, hej, hej. No tak po prawdzie to już się z wami pożegnałem i sobie to powinienem schować na kolejny film. No ale... Ale jak można chować? Cromwell. Moneta odważnik. Kolejna w moim życiu. George, nie pamiętam który. Uciekło mi z głowy, tysiąc siedemset chyba dziewięćdziesiąty rok, jak dobrze pamiętam, jak sobie przypominam. No w stanie, który pozostawia wiele do życzenia.
Ale ma nosa jak Gargamel. Ale cieszy. Ale cieszy niesamowicie. A ja z tego wszystkiego chyba nie pozdrowiłem was. Nie powiedziałem wam, że, że Siekierki to pole Piotrka Wańkowicza, jego pozwolenie, dzięki jego uprzejmości u tej kopie. No i co? No jeszcze raz, jeszcze raz się żegnam. Może nie ostatni raz, bo do samochodu kawałek. No ale, ale z Siekierek u Piotrka Wańkowicza, wasz ulubiony raporter, pozdrawia i się żegna. Hej, hej. Dobra. Ciężko się z wami pożegnać dzisiaj. Ale powiem wam, poblask, który daje ten krążek, pozwala mi mieć nadzieję, że, że to nie jest guzik. Taką mam nadzieję. Tylko martwi mnie, że ten poblask jest tylko z jednej strony. Wyłączam się, moczę. Oj, żeby to nie był guzik, ale bym się ucieszył. Niestety, guzik jednostronnie srebrzony. Tutaj widać w jednym miejscu sreberko odpaszu, odpadło. Tutaj też. A tak obiecująco wyglądało. Się ucieszyłem, że sześć pensów. Cóż. Dobra, słuchajcie kochani, kawałek brązu. Niestety aparat nie jest w stanie tego oddać. Tutaj całe mnóstwo takich drobnych kropeczek. Ta, cały rant. Tutaj kolejne. One są ze złota. To są drobinki złota wtopione w ten przedmiot. Widać jakieś resztki zdobień. Naprawdę ciężko mi powiedzieć, czym to jest. Czy to był strap end, z tej strony jest znacznie bardziej zdobny i tego złota jakby więcej. Tutaj nawet taką masywną, masywnego pina, takiego grubego widać w tym miejscu. Naprawdę pojęcia nie mam. Trafi to do archeologa. No zobaczymy. Ja liczę na to, że to coś z epoki. Niestety w stanie takim mocno, mocno agonalnym. Ale tutaj myślę, że widzicie, widzicie pozostałości jakichś reliefów. Trudno mi powiedzieć, co to, ale przedmiot z rodzaju tych, które lubię. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za uwagę. Bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się często. Hej, hej.